Zastanawiam się, jak to w prosty sposób ludziom wytłumaczyć. Nie jestem teologiem, ale przeżyłam pewnego rodzaju doświadczenie i no nie jest to doświadczenie, o które prosiłam, po prostu to się stało poza mną. W sensie przeprowadził mnie przez to Pan Bóg. To było coś, co, czego nie planowałam. Nie, nie, nie wynikało z moich decyzji. Przeżyłam to doświadczenie i zobaczyłam pewną prawdę. Ludziom jest bardzo ciężko dzisiaj to odróżnić, czym jest ta prawdziwa wiara od tej fałszywej, bo bardzo ciężko, bardzo ciężko jest to wychwycić młodym ludziom, tą różnicę, bo łatwo jest stwierdzić, że ktoś nie wierzy, ktoś, kto otwarcie czyni zło, ktoś, kto nie chodzi do kościoła, śmieje się z Boga i tak dalej. Łatwo jest to stwierdzić. Tylko naszym największym problemem nie jest ten wróg na zewnątrz, czyli nie wiem, ateiści, innowiercy i tak dalej, tylko ten wewnętrzny. W kościele jest wewnętrzny wróg i jest zły duch, działa zły duch, który udaje Chrystusa. I wspólnoty mniej lub bardziej ulegają temu duchowi. Z, z tego, co ja zobaczyłam, czego doświadczyłam, mogę wam wskazać pewne, no pokazać wam pewne, pewien kierunek yy, myślenia, patrzenia, na co zwracać uwagę, bo, bo to ostatecznie no, Pan Bóg mi to potwierdził, tak, yy, czym jest prawdziwa wiara, a czym nie. I to jest moje osobiste doświadczenie z pewnymi ludźmi. Yy, dlaczego jest wam ciężko to rozróżnić? Bo ci ludzie, którzy nie wierzą, na zewnątrz udają pobożnych, udają wierzących. I bardzo łatwo się dać zwieść takim ludziom. Czyli w kościele nie tylko są duchowni, którzy działają dla złego ducha, e, którzy idą złą drogą, którzy sprowadzają ludzi na złą drogę, ale też są wspólnoty, e, liderzy wspólnot. I to jest nasza, to jest nasz problem. Ja dosk- ja dostrzegłam tą różnicę. Ta prawda, ona wychodzi, ona wyszła, ona wyjdzie, ona będzie powoli wychodzić. Czyli ci ludzie będą się ujawniać w kościele, pokazywać to, że nie są wcale katolikami, że sprowadzają ludzi na złą drogę, że właśnie kieruje nimi zły duch. Ja tylko mogę wam powiedzieć, Czym się charakteryzują ci ludzie? Na zewnątrz y, utrzymują bardzo takie pozory wiary, takiej gorliwości. I na to można się mocno nabrać. Tak, dwadzieścia cztery godziny posługuje, ewangelizuje i, i sprawia wrażenia wiarygodnego. Tylko nikt nie wie, co jest za kulisami. Co się kryje za tym człowiekiem, bo on, bo oni zewnętrznie coś pokazują. Miłość może być prawdziwa do drugiego człowieka, a może być też udawana. E, miłość może być, e, ktoś może nazywać coś miłością, a tak naprawdę kontroluje. Daje miłość, a tak naprawdę kontroluje. Prawdziwa miłość e, jest tam, gdzie jest to miłosierdzie, gdzie jest ta wolność, gdzie jest to ta przestrzeń, że możemy być tym, kim jesteśmy. Ludzie, którzy nie służą Bogu, udają, że służą Bogu na zewnątrz, którzy, którymi kieruje zły duch, bardzo dbają o te pozory, żeby wyglądali na katolików. No ale, ale jak się już do nich zbliżysz bardzo, to wiesz już, znasz prawdę, że nie są. Udają katolików, żeby odciągnąć ludzi, to się dzieje wewnątrz Kościoła, odciągnąć ludzi na złą drogę, na nieprawdziwą drogę wiary. Yy, jakie są konsekwencje tego? No ja w sobie to widziałam, czyli taki, taka nieobecność. Jesteś nieobecny na mszy świętej. Czujesz, jakbyś był gdzieś, nie miał tej łączności z Bogiem, jakbyś był gdzieś daleko. Nie przeżywasz mszy w taki sposób. To już jest oznaka, że jak, jeżeli nie przeżywasz tej mszy w pełni, to już jest, to się oddaliłeś. Coś się dla ciebie stało innego Bogiem. Dla nich Bogiem oni są sami. Yy, nazywają się prorokami. Prawdziwy prorok nigdy nie powie o sobie, że jest prorokiem. Prawdziwy prorok bardzo cierpi. Jest bardzo odrzucany, jest prześladowany. Prawdziwi prorocy mają po prostu przerąbane. Ci fałszywi prorocy bardzo się wynoszą. Um, uznają, że oni mają władzę nad ludźmi. Oni mówią ludziom, co mają robić, jak mają żyć. Bardzo ingerują w życie tych ludzi. Bardzo. Bardziej niż ich własna rodzina. I to już jest taki przejaw sekty, nie? No bo jeżeli ludzie idą do kogoś, do, kto jest liderem wspólnoty i pytają się, jak oni mają żyć, zamiast rozeznawać samemu, co mają robić, no to już jest, to już jest yy, daleko przekroczona ta granica. Każdy powinien to rozeznawać sam i, i czuć takie powołanie do czegoś, tak? No i oni często właśnie yy, czują, chcą rządzić ludźmi, chcą mieć tą władzę. Nie chodzi tu o Boga. Nie, nie chcą, żeby ich krytykować. To jest takie charakterystyczne zjawisko. Czyli zauważa, że coś jest nie tak, a oni nie pozwalają. I odwracają kota ogonem, że to jest atak na nich. Nie chcą wysłuchać krytyki. Nie ma w nich tej pokory, tej prawdy, do tego dążenia. E, tworzą e, z, właśnie z liturgii, tworzą z, e, z tych spotkań wspólnotowych, rekolekcji i tak dalej, tworzą taki teatr. W kółko jest to samo powtarzane, tam nie ma jakichś tematów e, rozwojowych, e, coś innego. W kółko jest to samo. I, i jest to schemat pewien odtwarzany i ci ludzie, którzy są w tych wspólnotach, nie rozwijają się, nie idą do przodu, nie realizują swojego powołania. Dlaczego? Dlatego, że prorok powiedział, że mają tego nie robić. Jeżeli chodzi o wolność słowa, wypowiadania się, bardzo ludzie są hamowani, blokowani. Czyli o, odbierają ludziom prawo wyrażania własnego zdania, prawo głosu, prawo krytyki. Jeśli chodzi o Matkę Boską, nie uznają Matki Boskiej tak naprawdę. Uznają ją za taką samą świętą jak wszyscy inni święci, tak? Czyli ona jest po prostu zwykłą świętą. Nie, dla nich ona nie jest kimś istotnym w dziele zbawienia. Nie chcą odmawiać różańca. Odrzuca ich od różańca. Jak mówiłam, blokują ludzi przed rozwojem, przed posługą dla Kościoła. Utrzymują ich w, w lęku. Zniechęcają tych ludzi do zakładania małżeństw. Pakują ludzi lękiem w takich wspólnotach. Ja mówię właśnie o tych charyzmatycznych. Oni tam głównie koncentrują się na sobie, na służeniu sobie wzajemnie. Tam nie ma Boga w tym, tam nie ma Ducha Świętego. Oni służą szatanowi. Nie widzą prawdy, nie chcą się nawracać, nie znoszą właśnie tego, tej krytyki. No i oni właśnie są w Kościele katolickim, ale nie są od nas. I to bardzo osłabia Kościół, bo oni tych młodych ludzi zwodzą, po prostu odciągają od Boga. Wewnątrz Kościoła odciąga się od Boga. Na tym polega ten problem. Daje im się taki zamiennik Boga. Chrystus jest tam, gdzie jest ta prawda, gdzie jest to nieustanne nawracanie się, praca nad sobą.
Ci fałszywi wierzący nie pracują nad sobą. I też ustawiają sobie wiarę, wspólnotę, wszystko pod siebie. Tam nie ma przestrzeni dla Ducha Świętego, żeby mógł swobodnie działać. Jeździłam do takiej wspólnoty i ta wspólnota została przez archidiecezję właśnie rozwiązana, dlatego że nie chcieli się nawrócić. I ja już to zauważyłam długo, długo wcześniej. Oni też nie uznają nowego papieża, nie chcą się jakoś do niego przyznawać. Dla nich jest tylko papież Franciszek. Nie uznają innego papieża niż papież Franciszek.